Witam Was bardzo, bardzo gorąco, moi kochani kinomaniacy. To było dawno, dawno temu. W 1884 roku Tygodnik Ilustrowany zamówił u pisarki Elizy Orzeszkowej powieść. Powieść społeczną, która miała upamiętniać rocznicę powstania styczniowego, 25. rocznicę. Powieść ukazała się na łamach tygodnika w 1887 roku, a rok później, w 1988, ukazała się w wydaniu książkowym. Powstanie styczniowe i Eliza Orzeszkowa. To w majątku Orzeszków ukrywała ona dyktatora powstania Romualda Traugutta, a potem przewiozła go sama przez granicę z Austrią. Piotr Orzeszko, mąż Elizy, został za to aresztowany i zesłany na Sybir, a majątek skonfiskowano. Eliza Orzeszkowa zamieszkała w Grodnie i zajęła się pisaniem. I tak powstało Nad Niemnem. Miało uczcić powstanie, ale też ukazać tożsamość narodową po klęsce, bez widoków na niepodległość. To wszystko było tłem dla ukazania losów dworu Korczyńskich i zaścianka szlacheckiego Bohatyrowiczów. Po dwóch wydaniach Nad Niemnem rosyjska cenzura zakazała druku wywrotowej powieści Orzeszkowej, tak bardzo dotykającej powstania styczniowego i krwawej walki z Imperium Rosji. Po raz pierwszy za ekranizację powieści Orzeszkowej zabrali się filmowcy w 1939 roku. Premiera była już ustawiona na wrzesień, no ale z wiadomych powodów się nie odbyła, a taśmy z gotowym filmem niestety zaginęły. I po raz kolejny za ekranizację tej powieści filmowcy zabrali się dopiero w 1987. Reżyserem Nad Niemnem był Zbigniew Kuźmiński. Powstał prawie 3-godzinny film kinowy, a potem przemontowany na 4-odcinkowy miniserial telewizyjny, który teraz po latach został odnowiony, a dokładnie zrekonstruowany cyfrowo.
Trudno ci w to pewnie uwierzyć. Ale i ja kiedyś takie wiechcie dostawałam. Jak byłam młoda.
Ciociu.
Byłam, byłam.
Pomysł na realizację Nad Niemnem rozbudził oczekiwania widzów. Rozpoczęły się kłótnie, kto powinien zagrać główne role, ale reżyser miał swój pomysł i uparł się, że w rolach głównych muszą wystąpić aktorzy mało znani i młodzi, wpasowujący się w powieść Orzeszkowej.
Rolę Justyny Orzelskiej zdobyła Iwona Pawlak, a filmowym Janem Bohatyrowiczem został Adam Mariański.
Kłaniam pięknie panience. Panienka drogę zmyliła aż tutaj zaszedłszy? Może pokazać, którędy najbliżej do dworu.
Dziękuję. Wyszłam na przechadzkę. Pan Jan Bohatyrowicz.
A jakże? Skąd panienka wie, kto jestem?
Bo już drugi raz widzę pana.
Justysia jest dobrą dziewczyną, tylko wielce oryginalną. Zawsze inaczej postępuje niż wszyscy. Już doprawdy nie wiem, co mam robić.
Emilio, jeśli się zdenerwujesz, dostaniesz globusa.
Ja go już czuję.
A rolę tytułową? Rolę tytułową zagrała rzeka Bug na Podlasiu. A urocze, przepiękne plenery to okolice Drohiczyna, Białegostoku i Białej Podlaski. I wreszcie reżyser mógł ukazać słynne i jakże długie opisy przyrody według Orzeszkowej, czyli postrach wszystkich licealistów z lektury szkolnej, z tymi opisami i ja się borykałem.
Zatrzymajcie. Formidable. Gdybym miał talent Zygmunta. Toż to gotowy obraz.
Przyroda w Nad Niemnem jest naprawdę jednym z głównych bohaterów, takim pięknym tłem dla ludzkich losów. Szerokie kadry, niesamowite zdjęcia Tomasza Tarasina, podbite niezwykłą muzyką Andrzeja Kurylewicza, dały taki poetycki, niesamowity nastrój i w pewnym sensie taki trochę klimat jak z obrazów Chełmońskiego. Dziś, oglądając nieśpieszną akcję i opisy przyrody w Nad Niemnem, można się jeszcze zastanawiać, czy to dobra metoda i jak to odbierze współczesny widz, przyzwyczajony niestety do coraz szybszej akcji i coraz większej dynamiki. Ale na pewno bardzo współcześnie brzmią znakomite role drugoplanowe. Ja do dziś pamiętam z wyjścia do kina na ten film Nad Niemnem wspaniałe sekwencje Mam globusa z pięknie jakże cierpiącą Martą Lipińską.
Chora jestem. Sama w domu. Jak pustelnica.
A bodaj, żeby lepiej żyć na pustyni niż w okolicznościach takich, z którymi ja się ciągle ubijać muszę.
I może najlepsza w całym tym filmie i serialu rola, dla mnie na pewno, czyli rola Janusza Zakrzeńskiego, który wystąpił tutaj w roli Benedykta Korczyńskiego.
Czy w teraźniejszych czasach ci, którzy pieniędzy nie trwonią, pracują jak woły, zdołają utrzymać się?
Ja, szanowny panie, przybywam z Paryża, a w Paryżu...
A rozumiem. W Paryżu. Rozumiem.
A nie dość, że ta niesamowita energia i witalność, która bije wręcz z ekranu, to też te jego słynne takie <laughs> powiedzonka. Ten tego, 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 ten, ten tego, albo niech jeszcze i to, niech jeszcze i to.
Zapewne się już nigdy nie zrozumiemy. Cóż robić, niech jeszcze i to, niech jeszcze i to.
Oglądając odnowione, zrekonstruowane cyfrowo Nad Niemnem, miałem takie wrażenie, że to taka podróż w czasie i przestrzeni. Taka sielankowa, nieśpieszna, prześwietlona słońcem, taka bardzo malarska. Podróż chwilami kameralna, chwilami epicka, ale zawsze pełna emocji i namiętności naszych głównych bohaterów.
Zaraz. Jak się nazywacie? To jest jakie imiona wasze? A drugi?
Fabian.
Anselm Bohatyrowicz.
Anselm Bohatyrowicz. Ale proces i tak będziecie mieli. A teraz wynoście się!
Nie wiem, czy macie ochotę na taką podróż, ale na pewno warto. Warto poznać całą tę galerię postaci i bohaterów z Nad Niemnem, którzy żyją w cieniu tragedii najbliższych. Pamiętają jeszcze to, co się wydarzyło podczas powstania styczniowego i żyją też w cieniu klęski walki o ojczyznę.
Po nas to już i nikt pamiętał nie będzie o tym kurhanie, skoro już dziś jedni chcą zapomnieć, a drudzy nawet nie wiedzą.
Może im nikt stryju nie powiedział.
A czy to trzeba mówić o tym, o czym ziemia rodzona sama woła?
Myślę, że warto zmierzyć się z tym serialem, zmierzyć się z Nad Niemnem, tym bardziej teraz, że cały ten miniserial został zrekonstruowany cyfrowo, nie tylko zrekonstruowany. Obraz, dźwięk, muzyka, to wszystko robi naprawdę niesamowite wrażenie. I może przekona tych, którzy nigdy nie pałali do tej powieści jakimś wielkim uczuciem. Ten serial możecie zobaczyć na rekonstrukcji cyfrowej TVP i powiem wam, że to odnowione Nad Niemnem świeci naprawdę nowym blaskiem.
Ty pójdziesz górą, a ja doliną. Ty zakwitniesz różą, ty zakwitniesz różą, a ja kaliną. Ty pójdziesz drogą, ty pójdziesz drogą, a ja łozami.
Do zobaczenia.
Ty się zmyjesz wodą, ty się zmyjesz wodą, ja mymi łzami. Ty się zmyjesz wodą, ty się zmyjesz wodą, ja mymi łzami.